Tak prezentują się składniki, z których będziemy korzystać. Mamy tutaj pół kilograma cieciorki, którą dzień wcześniej namoczyłam i namaczała się przez całą noc w wodzie. Potrzebujemy jeszcze około 2-3 łyżek mąki ziemniaczanej, 20 gram płatków drożdżowych, dwie cebule, kilka ząbków czosnku oraz sól i pieprz. Odmierzyłam około 400 gram namoczonej cieciorki. Dodajemy do niej cebulę, czosnek. Damy na razie jedną łyżkę mąki ziemniaczanej i ze dwie łyżki płatków drożdżowych. Sól i pieprz to wedle uznania. I całość będziemy blendowali do momentu uzyskania satysfakcjonującej konsystencji. Tak właśnie prezentuje się całość po zmiksowaniu. Chodziło nam właśnie o taką konsystencję pulpy. Jeżeli wasza masa jest za gęsta, wtedy wystarczy podlać ją odrobiną wody. Smażymy na rozgrzanej patelni z odrobiną oleju. Po kilku minutach musimy obrócić na drugą stronę. Tak prezentują się gotowe placki już po usmażeniu. Możemy je jeść samodzielnie jako przekąskę lub jako dodatek na przykład do zupy. Również możemy posmarować je humusem bądź czym tylko chcemy. Powiem Wam, że są naprawdę proste w przygotowaniu i rewelacyjnie smaczne.